Że ja nawet nie byłem blackmailerem.
Ty byłeś janitorem.
To jest właśnie, to było właśnie ciekawe, że on nie był.
Ale sprzedałeś Lunę, zasłużyłeś.
Dobra, dobra, lecimy. No właśnie, zasłużyłeś.
Przepraszam.
Ej, mam pytanie, a medium to ten, ono widzi tylko w tej rundzie fragis, czy mogę w każdej rundzie się pojawić mu?
Tak.
Pierwszego fraga.
A. I w następnych rundach już nie będę widoczny.
Tak.
Okej.
Tak.
O, zaklejanie taśm z Amongiem. Lubimy to. Dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Łatwo. Uga, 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 uga. Dobra, uploadzik szybki. Czemu moja muzyczka nie gra? Proszę mi nie cofać tutaj, aj trole. Tylko uploadzika chcę zrobić.
No nie no, kurwa.
Nie wyciszyłeś się.
No wycisz się, a nie.
Ta mapa jest okropna.
Weź to już użyj przycisku, bo no właśnie. Znowu byłem
Co się stało?
A ty żyjesz czy nie żyjesz?
poza mapą. Znowu poza mapą byłem.
No i dobrze, won z tej mapy.
Aha.
Wypadł z łódki.
Ja myślałem, że on umarł i nie był wyciszony.
<laughs>
Jeszcze gdyby nie ten Time Lord, to ja bym wyszedł z tej mapy.
No i dobrze, wyłaź.
Ale to jest już standardowy bug, że jak Time Lord z transporterem wlecą w podobnym czasie, to się buguje.
Ale nie o to chodzi. Nie o to chodzi, po prostu ja korzystam z tej wersji Among Usa, co jest tam drugi przycisk, w sensie ten ostatni przycisk w menu głównym, co można zrobić jamniki.
A,
O Boże.
O nie.
Tak, jamniki konie.
Ja pierdzielę, kto jeszcze z tego korzysta?
I dlatego ci to nie działa?
No właśnie, nie wiem czemu
To ja bym to
Kurde,
miałoby to działać.
wyłączył,
Skurcz, jesteś stary, kurde, boomer.
Moi drodzy, biedny Destru czekał na rekinka tak samo jak my.
Jestem stary.
No, biedny Destru, no biedny.
A raczej czekał
Ajajaj, możemy mu zapalić rekinka.
Och, no, anyway.
jego ciało.
<laughs>
Smutne. Nie wiem.
No nic, nic się nie stało, no.
No nic, możemy skipnąć. Miło było.
No, możemy skipnąć.
Skipujemy.
Było super. <laughs> Skipujemy, dobra, już wyjaśnione. <laughs>
Także dziękuję Państwu za wyciągnięcie mnie z tego kurwidołka.
Niech mu ziemniak lepki będzie.
Świetna historia, Skurcz, świetna.
Czy coś?
Bardzo.
Niech mu rekin kliknięty będzie.
Też.
No, chodźmy na upper poziom. Czu, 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 czu. Ja jestem spajem, więc jest akurat taka, że... Dobra, ogarnięte. Spy to jest kupa. Nie lubię grać spajem. Luna. A, z Luna mnie ciapnie. O. A Wixa na dole. Znaczy Lunę na dół zrzuciło. Kurde, cała gangsta tu wchodzi.
Everybody gangsta, everybody gangsta, everybody gangsta. <laughs> No to zabieganie, kurde. Kurwa! Skurcz do wyjebania jesteś!
To jest do wyjebania.
No skurcz, po co to reportowałeś?
Nie wiem, po prostu zreportowałem.
Dobra, skurcz jest albo jesterem, albo kurde walonym tym, traitorem, wyrzucić go.
Aha, no to jak jest jesterem, to chyba nie powinniśmy go wyrzucać.
No.
No nie, jak mogłeś dowiedzieć się mojej roli, Amongo?
Dobra, traitor weź zarąb potem następnym razem skurcza. Niech ci tam będzie, kurde.
A Klapek od razu zagłosował, ciekawe.
Na meeting roomie było nas trochę tam czterech chyba na tym kamuflażu i ktoś sobie biegał w kółeczko, sobie biegaliśmy i nagle ktoś chlasnął i chciałem gonić za tym gościem, ale Skurcz stwierdził, a zreportuję sobie kurde na kamuflażu.
No my już byliśmy na komsach i robiliśmy z kimś.
I co masz do dodania? No gówno masz do dodania teraz. No trup padł i tyle, no.
No niestety, no.
To umrze, to umrze i trudno.
Skurcz strollował.
Dobra, Skurcz, walonym jesterem jesteś.
A gdzie w ogóle to ciało jest?
No na meeting roomie, no.
No nie dowiemy się, był kamuflaż, no ale kwestia, że... No my już naprawialiśmy, więc kurde, no wystarczyło poczekać jakieś 5 sekund i już by było git.
No właśnie wystarczyło, kurde, ale no Skurcz jest walonym jesterem, no.
Ajajaj, Skurcz, jak mogłeś nam strollować gierkę?
Właśnie, no.
Ja lubię trollować gierki.
No dobrze, niech cię walnie tam jakiś impostor. Będę się śmiał nad twoimi zwłokami.
Nie zabijajcie mnie, bo ja nic tutaj
Dobrze,
Sadgę.
nie ogarniam. Ja godzinę zaklejam dziurę.
<laughs>
Naprawdę, weźcie to, zróbcie te kąsy, bo
Zaklej skurcza, gałgana.
Nie mam takiej mocy.
Ja ci kręcę, no. Wszystko wina skurcza. Tak zepsuł nam grę. It was his fault. Znowu ta kafeteria.
Co zgłaszasz? Co zgłaszasz?
Tak! Delvex.
Czemu
Powiem tak, w tamtej rundzie miały być dwa...
Ale żeś powiedział?
Wow.
Możemy teraz wygłosować Delvexa.
No nie możemy.
Wywalmy klapka.
Bruch.
O tak. Zróbmy tak.
Nie, nie, nie.
Nie, no.
Dzięki, Klapek, no. Złamałeś wszystkie możliwe zasady.
Ajajaj.
Nieprawda, po prostu przytkałeś go teraz, wziąłeś, przybiegłeś, kurde i mu klejem zakleiłeś.
Nie można zatykać klapka,
No, Delvex, no.
Delvex.
Spokój się.
To jest do questa, a nie do zaklejania komuś twarzy,
Właśnie, no. Ileś możesz.
Delvexa.
Przestań się znęcać nad nim.
Nie no, nie moja wina, że on był...
Klapież za karę powinien zostać wygłosowany, a Delvex tego powinien pożyć jeszcze jedną rundę.
No dokładnie, plus jeden, plus jeden.
A ktoś, kto nie będzie, kto będzie mógł mówić, powie,
No nie moja wina, nie moja wina, że ten paskudny Złoczyńca, kurde, przy każdym fragu był.
Paskudnik.
Przy każdym fragu musiał Raz nawet został
Okrutnik.
Zostawcie Delvexa.
zabity, ale został wskrzeszony. To ja mówię, dobra, biegnę z tym wyciszaczem za nim.
Co? Wixa Guardian Angel?
Nie, no dobra, głosujcie, głosujcie, no.
Time Lord.
Jestem Time Lordem.
Legion.
Zostawcie Delvexa.
No, masakra.
Bo ja chcę jeszcze
No.
I teraz powinien lecieć, i teraz
pograć sobie chwilę.
Ta, bo followersi są.
jeszcze Teraz jeszcze Assassin powinien lecieć.
No, dajcie mi pograć jeszcze trochę, dajcie mi pograć, bo my
O, sadgę.
Ja bym się spodziewał.
zabijacie cały czas.
Ja za późno, to Legion musi zadecydować teraz.
Tak, dokładnie. No Legion, decyduj.
Pewnie zastanawia się, jaką rolę wybrać dla...
Darować życie czy nie darować życia?
No daruj!
Ej, Wikse jako Time Lorda
Daj mi pograć.
Strzelaj, strzelaj,
strzelcie.
Weź się odpierdol ode mnie.
strzelaj.
Dawaj Legion, myśl kogo tutaj jeszcze zarąbać, no.
Dawaj, Time Lorda Wikse! Ajajaj.
Nie,
O.
Biedny klapek.
Bruch. Ale wy jesteście.
Jak
Biedny klapek, no.
Ale go wyjebaliście.
Klapka jeszcze wyrzucili, kurde.
Lum, lum, lum.
Ajajaj.
Właściwie to nie wiem dlaczego.
Jak mogliście tak uczciwą osobę zabić?
No powiedziałeś, tak zrobiłem, Legion.
Tu heady, tu heady.
Powiedziałeś, że głosujemy na klapkę, to zagłosowaliśmy, no.
No ja powiedziałem, nic nie powiedziałem.
Dobra, wszystkich nas nie wyciszy. <laughs>
Tu heady. Tu heady. Gdzie nie spojrzysz, tu head. Okej, no, taśma. Yeah, kurwa.
Kurwa.
Nie, to tylko to. Lej to, lej to. Okej, to, teraz to lej, lej to, lej to.
Jezu, co ja tu muszę zrobić?
Nie, zostaw mnie! Zostaw mnie! <laughs> Gonią mnie! Dobra. 20-25 dolców mamy. Aha. Delvex mnie wyciszył.
Ciało w... Dajcie mi chwilę. W lobby.
Okej.
Ty mały gnojku.
Ale kto mógł zabić, to nie wiem.
Nie wiem, no na pewno to nie jest Delvex, ale myślę, że to Wixa jest.
Tak.
No.
Kurwa!
Nie no, nie wierzę.
Oni chyba byli loversami.
Teraz to nie wiem, co się stało. Myślę, że
Ej, to mogę się odkleić już?
Nie.
Delvex był asasynem, ale Wixa była tym.
<laughs>
Jak to się nazywa? Tym dobrym guesserem i się zabili nawzajem, no.
Delvex nie był asasynem, ja w niego strzeliłam jako vigilante.
A, na pewno.
Ja mogę teraz zginąć, ale dobrze, impostora mamy wyrzuconego.
To wyjebmy burka.
<laughs> Na jakiej podstawie?
Amongo super pomysł, nie?
No, bardzo dobry.
No widzisz, zgadza się, wyjebmy burka.
Ej, Amongo, nie ma czegoś takiego, halo.
Nie, to Luna jest drugim.
Tak.
Tak, Vexi, no. Masz rację, Wixa.
Ej, ogólnie ja nie mam pojęcia, co mam robić, nie? Powiedzcie mi po prostu, na kogo dać.
<laughs> Widzisz, że Vexi...
Na Vexiego.
Że Vexi tak ładnie tego.
Nie no, Burek, bo...
Proponuję.
Na Vexiego.
Oni we dwójkę z Delvexem.
No dałem już.
A, Burek jeszcze.
Burek, no.
Wydaje mi się, że oni we dwójkę byli.
Burek na Lunę.
Nie zrobi tego.
Aj. No to na Amonga. O nie, czekaj, bo właśnie ogarnąłem, co się stanie.
Jak? Wam idzie?
No, dawaj, dawaj.
Czekaj, dobra. To udało się na szczęście.
Wiedziałem. O nie.
Przejebane.
To już jest poziom deathmatcha.
Wydaje mi się, że to Burek jest, no.
Dobra, to ja mam
Jednego short taska.
To ja mam taką ciekawą propozycję. Najpierw niech się zacznie ten ekran odliczania, a potem dopiero mówimy, żeby Klapek znowu nie trollował komuś gierki.
Tak, prawda,
Złoczyńca jeden. Ale i tak wygrałem.
Nie zabijajcie mnie. Co ja mam tutaj zrobić?
Taska.
Zadanie.
No nie wiem, no, zobaczę.
Karbę musisz sypać. Mówię ci.
Kurwa. A to się wykręca na boki.
Trudno.
Nikt świateł nie zapala? Fajnie. Exit stał i fejkował chyba.
Jak te drzwi się otwiera?
Masz klawisz
Klawisz na klawiaturze musisz kliknąć.
I potem przekręcić tą krętkę.
Dzień dobry.
Te dwa kile są strasznie stare. O, Mongo jest wyciszony, zgłaszając ciało.
Wow.
Delvex, Delvex, co robiłeś przed chwilą?
Powiedz nam, kto to był.
Zerknąłem, czy... Jak to się nazywa? Czekaj, który to są... Engine Roomie nie ma ciała, bo stamtąd Amongo wychodził.
Dobra, Amongo, zagłosuj, a my skipniemy.
Nie no. Wydaje mi się, że... A właśnie, w sumie... Nie, no na pewno ktoś zagłosuje.
Ale obok Amonga wiem, że był zarówno Legion...
Nie no,
A nie, sorry, Marlax i Vexi. Marlax i Vexi.
Wydaje mi się, że Amongo wie, kto jest.
Co ty pierdolisz? Ja Amonga nie widziałem, plus Amongo teraz zagłosował na tą osobę, którą sądzi.
Ale Ale byłeś w pobliżu
Ale
Dobra, skipnijmy.
Więc ja Więc ja bym skipnął przycisk.
windy, gdzie ja byłem i tam też Amonga widziałem.
Zanim to skipniemy, powiem wam tak, że te kile są bardzo stare, bo jeden mam już 20 sekund dosłownie.
A ciekawe skąd to wiesz?
Więc te kile padły prawie, no Witalsy są w medyku.
Nie byłem nigdy w Mediku, tak się muszę przyznać.
No.
Dobra,
Są Witalsy w medyku. Są w medyku Witalsy.
Okej, dobra.
No więc ciało...
bo mamy zupełnie zero informacji.
No tak, no ale oni, no bo są bardzo starymi ciałami, mi się wydaje z drugiej strony, że to też mogli być lowersi, no nie wiem, kurczę, ale no... Bardzo szybko padli od rundy.
Generalnie to raczej będziemy informacje mieli od Amonga może jakieś.
No. Amongo wie wszystko.
No to brońcie Amonga pod przyciskiem, no to wtedy ten... No tylko gorzej, jeśli będzie tam kolejny blackmailer i znowu mu zablokuje.
Gdzie jest przycisk? Na tym pierwszym czy na tym drugim?
Przycisk jest na górze. Meeting roomie.
No i nie dowiemy się, na kogo głosował Amongo.
Na Wixa mieli głosy.
To nie była Wixa, bo tam był
Na lower czy upper?
Powiedziałem ci, że na górze.
A!
Na dole.
No ale które to jest?
Idę.
<laughs>
Ja tu nie mam zadań. Gdzie jest? Pokaż mi, gdzie jest przycisk.
Kurde, Wixa!
Obejrzyj sobie na YouTubie.
<laughs> Obejrzyj se na YouTubie.
Otworzyłam drzwi, ja.
Czemu naprawiacie to 30 godzin? Nie wytrzymam z wami! Ja pierdolę, ktoś mi zapierdala lunę przy przycisku, kręci trzy bączki kurwa pod stołem i nikt kurwa nie zrobi tych kompsów przez 40 godzin!
Ej, uspokój się. Amongo ma informację, Amongo kto to jest?
Wydaje mi się, że to jest Legion. O,
O, nieźle.
ja go widziałem wybiegającego ze storage'a i poszedłem troszkę w dół do lobby i tam był ten, i tam było ciało GBN.
No,
A, Wixa strzelała Legiona Blackmailera.
no pewnie tak, pewnie tak.
To jest jakieś...
Czyli jednak nie.
To jest zawsze jakaś okoliczność łagodząca, że to nie ja.
Ale czekaj, Amongo był wyciszony, to jak Wixa miała strzelać w niego?
Ale myślę, że...
No bo jest vigilantem Wixa.
Ale Amongo został wyciszony, a nie wyciszył.
No wyciszony, no przez Blackmailera.
Ja pierdolę.
Legiona,
Ale
W Legiona!
No ona strzela we mnie.
Delvex, Wixa strzelała
A w ciebie.
Dobra, czekajcie.
w Legiona jako tego wyciszającego.
No dobra, bo ja myślałem, że cały czas w Amonga głosowała.
Assassina mamy dalej, nie?
To nie ma sensu.
No to Marlax.
No.
Wszystko wyjaśniło się.
Dobra, Legion, co ty robiłeś w ogóle w storage'u? Zacznijmy od tego.
Dobra, Amongo, kto cię
Kurwa, ja nie wiem, gdzie jest storage.
Amongo, kto cię
No, mijałeś się ze mną, kurde.
Możliwe, no, nie wiem, serio. Nie wiem, nie ogarniam tej mapy w ogóle.
Wiesz może kto cię wyciszył?
No nie wiem, może ten, co nie ogarnia, co on robi.
Powiedz nam, to go wygłosujemy.
Ale Delvex mnie może potwierdzić, że nie jestem.
Dlaczego niby?
A ty wiesz dlaczego.
Ja mam prośbę do
Kurwa, mi się wydaje, że ja nikogo innego nie mijałem, kurde.
Musiałem się Legion zastanowić.
Że tylko Legiona spotkałem.
Panowie, jeśli mogę coś dodać, ja mam prośbę do transportera. Przestań mnie kurwa napierdalać po całej mapie.
Nie.
Ja mam prośbę do transportera, żeby rzucał go jeszcze bardziej.
Nie wiem, dla mnie no Legion jest SAS mocno, no.
Nie wiem, kurwa, no nie, ja nie wiem, czemu nikt nie robi tych komsów, no.
Nie chce mi się.
Ja miałem za daleko.
A czemu ty nie robiłeś?
No bo byłem przy przycisku, czekałem aż to zrobicie, kurwa, i przyszedł ktoś, zajebał mi lunę pod przyciskiem, no.
Śmiesznie było.
Ja pierdolę.
Gonić, a nie,
No goniłem go, ale do Wenta wskoczył, no i kręcił trzy pączki wokół stołu i poszedł do Wenta.
Jest jak jest.
Nikt tego nie zrobił przez 3 godziny, no.
O kurde.
Umiesz liczyć list na siebie.
O, +1.
Dobra. Myju, myju, myju. Coś to zrobię. Co mam zrobić? Message received. Okej, dobra. Czyli teraz muszę gdzie indziej pójść. Safeguard i kabelki. Kafeteria znowu. Dobra, 24 dolce. Babeczka?
Dzień doberek.
Cia.
Dzień doberek.
Dobry. O, Destro wyciszony.
W imieniu Polski Podziemnej skazuję cię, Skurcz.
Za.
Kurcz?
Kurcz?
Skurcz?
Czemu skurcz?
Za.
Kry, kry, kry.
Mardlaxa złapał kurcz i dlatego poślizgnął się na wencie i se głowę rozbił o kafelki.
Co?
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 Kurcz Mardlaxa złapał.
To trochę nie ma sensu. A ile ma sekund ciało?
Nie jestem pewny, ale jest możliwe, że jakieś około 5-6 sekund.
A gdzie jest ciało? Gdzie jest ciało?
Stary, ja zostałem...
To bierzesz jakiś narkotyk.
Ja teraz
Ale gdzie jest ciało?
A ciało jest w engine'ie, w dolnym engine'ie.
Brokuły.
A no to...
No to nie mogłem być ja, bo ja byłem na tym, na elektrykalu teraz.
No. Może bardziej inaczej tak, kto zrobił
No to no tak, no on jest przy elektrykalu.
Byłeś na L...
światła?
Czyli Skurcz i Vexi Guardian Angel. <laughs>
Nie no, ale poczekaj, kto claimuje, że zrobił światła?
Nie, nie no był, ja widziałem ich.
Nie, akurat do świateł moja gruba persona nie doszła. Zrobiły chyba Destru, mi się wydaje. Bo źle, przez to, że mam te konie, to jest większy hitbox według mnie, wydaje mi się, i po prostu nie mogłem w końcu kontrolować.
Okej. To możemy się spytać na następnym meetingu, czy zrobił światła i wtedy będzie wszystko wiadomo.
Nie no, nie, ogólnie, nie no, ja widziałem skurcze przecież na przy elektryku, no.
No właśnie, Klapek gada trochę głupoty,
Na central wbiegał.
Ale
albo jest impostorem.
Nie gadam.
możemy mieć glitcha w sumie, no.
Powiem tak, nie gadam głupoty, ponieważ coś zostało zrobione.
Albo Morphling.
Nie?
Poza tym 5 sekund
Nie no, to
Aha,
ciało.
jest glitch albo morphling, albo...
transport!
O, transport?
Jeżeli 5 sekund, jeżeli Klapek mówi, że
O, jest
Nie no nie, 5 sekund też nie ma
5 czy 6 sekund,
transport.
sensu.
Ale w sumie transporter lubi skurcza teleportować i może został przeteleportowany właśnie ze
jeżeli Klapek...
No niby tak, ale 5 sekund na pewno trochę dłużej było, nie?
skurcza klapek.
Niż 5 sekund. Tak 10.
A jeśli faktycznie miałby 5 sekund, to patrząc na to, że engine ma tylko jedno wyjście, to wydaje mi się, że w takim razie to mógł pójść self-report po prostu.
Czy ja wiem. A skurcz zostałeś
Wiesz, nie wy...
Nie wiem, ja skipuję.
przeteleportowany? Zostałeś przeteleportowany w tej rundzie?
Nie.
Tak, został.
No dobra,
Nie
Kłamie.
teleportowałem ich, no.
Kłamie, claimuję transportera, przeteleportowałem go.
Teleportowałem ich.
No i Klapek kłamie.
Klapek może być potencjalnie egze albo jesterem też.
Może, ale...
Ale widzicie w ogóle z jaką tą finezją próbuje ten? Próbował mnie wyjebać?
Fenezją.
No ale no, lubi cię transportować, no.
No właśnie, jesteś wyjebany, no.
Jest magnifique. Chciałem powiedzieć, że ten transporter, a Kapek się przyznał, że jest transporterem, więc takie trochę bruch. O. Czuję, że zginę. Kable będą moim zgubieniem. Nie, najpierw to. Safeguard. Cyk, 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 cyk.
Tym, tyrym, tym, tyrym, tym, tym, tyrym, tym, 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 tym. Okej, jeden. Otwieranko. Pam, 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 param, pam. Dobra, do... Ja, fajnie. Werewolfem jest chyba.
Dobra, akcji.
I...
Aż mnie dziwi, że eybi to z takim przekonaniem mówi, bo to nie jestem ja. No cóż.
No cóż, przegraliście no.
Przegraliśmy?
Tak, przegraliście.
No przegrałeś, eybi.
No.
W sensie słaba dedukcja.
Słaba dedukcja.
Myślałeś, że Morphling był.
ja cię kręcę. Ale was oszukano.
Ale...
Nie, no żartuję.
No ja myślę.
<laughs>